Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamila Korzeniowska.
Dobry wieczór, minęła godzina 18:30, pora na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam.
Dane, statystyki, liczby z terenu województwa opolskiego i z całej Polski zresztą pokazują jednoznacznie, że każda gmina, każdy dobry projekt, każdy samorząd, który wystąpi z wnioskiem, z dobrym, dobrze zrealizowanym, napisanym projektem, pieniądze na inwestycje dostaje.
Rada Miasta Opola zdecydowanie potępia medialną nagonkę, której obiektem stał się wielki papież, święty Jan Paweł II.
Jest to siostra zakonna Matylda Getter, która podczas II wojny światowej ratowała w Warszawie żydowskie dzieci przed zagładą.
Trwa przedwyborcza ofensywa szefa Platformy Obywatelskiej na Opolszczyźnie. Donald Tusk właśnie odwiedza Strzelce Opolskie. Wcześniej w Kędzierzynie-Koźlu krytykował rząd i jego programy skierowane do samorządów. Z kolei politycy Prawa i Sprawiedliwości punktują przewodniczącego PO i organizują szereg akcji pod hasłem „Z jakiej paki Tusk?”.
To było spotkanie z samorządowcami, więc ton i obietnice były do samorządowców dostosowane.
Ograniczanie roli samorządu, coraz większe kłopoty finansowe samorządu, coraz większa centralizacja i powrót do modelu, w którym to władza centralna o wszystkim chce decydować. To wszystko jest odczuwane bardzo dotkliwie również tutaj na Opolszczyźnie.
Stąd niewiele obietnic socjalnych, za to w kilku miejscach klin wbity między samorządy a rząd, szczególnie w kwestii podziału pieniędzy z Polskiego Ładu.
Znam te gminy, gdzie w gminie wygrywa PiS i ta gmina ma 10 razy więcej pieniędzy. Nie dwa, 10 razy więcej pieniędzy niż gmina sąsiednia, tylko z tego tytułu, że kumpel z PiSu jest tam, został tam wybrany czy sprawuje władzę.
To nie do końca prawda, kontruje opolski wojewoda i na dowód pokazuje porównanie swojego budżetu dla powiatu strzeleckiego i tamtejszych gmin z budżetem za czasów Ryszarda Wilczyńskiego. 376 milionów w ciągu ostatnich 7 lat kontra 181 milionów za rządów Platformy. Podobnie jeśli chodzi o pieniądze na inwestycje drogowe.
Powiat strzelecki, gminy powiatu strzeleckiego w latach 2-16, 2-23 otrzymała około 208 milionów złotych, natomiast nieporównywalna kwota dotyczy okresu 2008-2015, bo to naprawdę nie ma już z czym porównywać.
Podczas spotkania nie brakowało narzekania samorządowców na nowe obowiązki i problemy z budżetami.
Jak się już waliło w tym naszym kraju, to trzeba by użyć samorządów, żeby się jakoś ochronić i każdy z moich kolegów, koleżanek na szczeblu gminy wspaniale handluje węglem.
A gminy są zadowolone z tego, że mieszkańcy mogli się u nich właśnie za pośrednictwem gmin zaopatrywać w węgiel. No w końcu to jest, jakby nie było, statutowe zadanie gmin wsparcia mieszkańców swoich lokalnych.
W samych Strzelcach Opolskich Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało konferencję, podczas której działacze odnosili się do krytycznych słów Tuska.
Dane, statystyki, liczby z terenu województwa opolskiego i z całej Polski zresztą pokazują jednoznacznie, że każda gmina, każdy dobry projekt, każdy samorząd, który wystąpi z wnioskiem, z dobrym, dobrze zrealizowanym, napisanym projektem, pieniądze na inwestycje dostaje.
Spotkanie z samorządowcami Donald Tusk zakończył ostrzeżeniem.
Nie możemy udawać, że nie widzimy tego, że Polska, i naprawdę nie ma w tym słowa przesady, że Polska za rok może przestać być członkiem Unii Europejskiej.
Przewodniczący Platformy Obywatelskiej rozmawiał z samorządowcami, jednak nie zdecydował się odpowiadać na pytania mediów, po czym odjechał na spotkanie z mieszkańcami Strzelec Opolskich.
Gdzie był Donald Tusk, gdy w Strzelcach Opolskich zamykano zakłady pracy, a w inwestycjach trwał zastój? Pytali politycy Prawa i Sprawiedliwości przed wizytą w tym mieście przewodniczącego Platformy Obywatelskiej. W ciągu 7 lat rządów Zjednoczonej Prawicy tylko na inwestycje do powiatu trafiło 76 milionów złotych, a do całego regionu prawie 300 milionów złotych. Kwoty te Donald Tusk nazywa ochłapami.
Gdzie był Donald Tusk, kiedy tutaj właśnie, w Strzelcach Opolskich, likwidowano wielkie, wspaniałe zakłady Agromet, fabrykę maszyn rolniczych, kiedy likwidowano wielkie zakłady cementownie Strzelce Opolskie, kiedy likwidowano wapienniki Strzelce Opolskie, kiedy likwidowano fabrykę mebli Strzelce Opolskie, kiedy było największe bezrobocie. Wtedy Donalda Tuska tutaj w Strzelcach Opolskich nie było. Z jakiej paki, panie Donaldzie Tusk, tutaj pan przyjeżdża? Co dzisiaj pan powie mieszkańcom Strzelec Opolskich? Obwodnicę tego miasta my już jako rząd Prawa i Sprawiedliwości musieliśmy wrzucić na listę rezerwową tylko i wyłącznie dlatego, że wy nie przygotowaliście żadnego materiału źródłowego, żadnych projektów.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości wspiera każdy region, każdą gminę, każdy powiat, każde województwo i w ramach rządowego programu, jednego tylko programu, o województwo opolskie otrzymało niespełna 300 milionów złotych w ramach programu inwestycji lokalnych.
Województwo opolskie Jest jednym z czołowych w Polsce, jeśli chodzi o kwestie rolne, jeśli chodzi o poziom rolnictwa. Te 300 milionów jako dopłaty do paliwa w ciągu niespełna 7 lat to jest konkret, to jest rzeczywistość, to nie są obiecanki. Jeśli państwo kiedykolwiek będziecie mieli okazję spotkać się z panem Donaldem Tuskiem, to niech spróbuje kwotę podobną do tych 300 milionów wymienić, która za czasów jego rządów została nie tylko być może przekazana rolnikom, ale w jakikolwiek sposób była przekazywana dla polskiego społeczeństwa.
Donald Tusk lubi tylko obiecywać. My tu mamy bardzo konkretne kwoty i bardzo konkretne działania, które zostały skierowane dla mieszkańców Strzelec Opolskich i mieszkańców tutejszego powiatu. I nie pamiętam, aby kiedykolwiek we wcześniejszych latach takie znaczne kwoty trafiły dla mieszkańców Strzelec Opolskich.
Media wspierające opozycję nie ustają w atakach na papieża Polaka, posługując się materiałami komunistycznej bezpieki. Dziś w stolicy regionu wojewoda opolski oraz radni klubu Prawa i Sprawiedliwości zorganizowali konferencję prasową, podczas której zapowiedzieli złożenie uchwały w obronie pamięci świętego Jana Pawła II.
Święty Jan Paweł II był liderem duchowym Polaków w najtrudniejszych latach komunizmu. Jego zasługi dla ojczyzny są niepodważalne. Jednak opozycja i związane z nią media nie ustają w atakach na papieża Polaka. Posługują się materiałami komunistycznej bezpieki. Radni miasta Opola z ramienia PiS i wojewoda opolski Sławomir Kłosowski mówią stanowcze nie i chcą złożyć uchwałę w tej sprawie.
Rada Miasta Opola zdecydowanie potępia medialną nagonkę, której obiektem stał się wielki papież, święty Jan Paweł II, najwybitniejszy Polak. I oczywiście są tutaj dokonania wymienione naszego świętego papieża. W uzasadnieniu chcielibyśmy podkreślić, że święty Jan Paweł II zajmuje szczególne miejsce w historii Opola, Polski, Europy, a tak naprawdę całego świata.
Opolscy radni prawdopodobnie jako pierwsi w Polsce chcą wystąpić z taką uchwałą. Ma ona zostać złożona na najbliższej Radzie Miasta.
Radni niebawem złożą projekt uchwały w imieniu ochrony dobrego imienia papieża Jana Pawła II. Nie zniszczyła Jana Pawła II bezpieka, nie zniszczyła Jana Pawła II UB ani SB. Myślę, że Polacy pokażą też swoją mądrość i nie dadzą opluć naszego autorytetu, nie dadzą opluć postaci papieża Jana Pawła II. A to, że radni złożą taki projekt uchwały, jest jak najbardziej chwalebne i wpisuje się w tą ochronę dobrego imienia Jana Pawła II.
Autorzy uchwały zachęcają do wzięcia udziału w Marszu Papieskim, który odbędzie się już 2 kwietnia. Organizowany będzie on w Opolu, ale także w wielu innych miastach w całym kraju. Bartosz Wojtkowski, Kurier Opolski.
Polskie Stronnictwo Ludowe przedstawiło dziś założenia projektu Uczciwa Polska. Omówiono trzy główne postanowienia, a w konferencji wziął udział wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Krzysztof Hetman.
Takim fundamentem tej koncepcji są trzy nasze postulaty programowe. Władysław Kosiniak-Kamysz i całe Polskie Stronnictwo Ludowe zaproponowało, aby młodzi ludzie mogli mieć dostęp do kredytów mieszkaniowych oprocentowanych na poziomie 1,5%, o stałym oprocentowaniu przez całą długość jego spłacania, a także na 100 tysięcy złotych wkładu własnego. Drugim elementem uczciwej Polski, jeśli chodzi o ten projekt obywatelski, jest wyjście naprzeciw ludziom aktywnym, ludziom ciężkiej pracy, ludziom, którzy pracują często dzisiaj w związku z tym, że koszty życia są tak wysokie na dwóch etatach i chcielibyśmy, aby od tej drugiej umowy nie trzeba było odprowadzać podatku, aby taka umowa nie była w żaden sposób przez państwo obciążana. Trzeci element, który łączy tak pokolenia wręcz w tym naszym projekcie, to jest postulat współdziedziczenia emerytury. Proponujemy, aby taka osoba, wdowiec bądź wdowa, mogła wybrać, którą emeryturę chce pobierać. Oczywiście wskazałaby z pewnością na tą wyższą i mogłaby pobierać 50% tej drugiej emerytury.
Sprawiedliwa wśród narodów świata Matylda Getter wykazała się niebywałą odwagą, ratując żydowskie dzieci przed zagładą w czasie II wojny światowej. Instytut Pamięci Narodowej zrealizował fabularyzowany dokument Matusia o zakonnicy należącej do Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek Rodziny Maryi. Film może być również ciekawą lekcją historii.
Z okazji Narodowego Dnia Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką w Nyskim Domu Kultury Instytut Pamięci Narodowej zorganizował seans filmu Matusia.
Jest to siostra zakonna Matylda Getter, która podczas II wojny światowej ratowała w Warszawie żydowskie dzieci przed zagładą. Generalnie wpisuje się ta tematyka filmu w Narodowy Dzień Pamięci o Polakach ratujących Żydów podczas II wojny światowej, podczas okupacji niemieckiej.
Instytut Pamięci Narodowej zrealizował ten film, aby pokazywać Polaków, którzy wykazywali się heroizmem i mimo zagrożenia własnego życia ratowali innych. Młodzież na lekcjach historii uczy się o Holokauście, a film miał ukazać konkretną osobę, trudności, z jakimi musiała się zmierzyć oraz dramat żydowskich dzieci.
W czasie II wojny światowej pomoc Żydom nie była dosyć łatwa, ponieważ za przetrzymywanie Żydów groziła kara śmierci.
Żegota pomagała, nie byłem Świadomy tego, że to głównie te klasztory. Wydawało mi się, że to bardziej państwo podziemne tam gdzieś chowało po domach, a niekoniecznie te klasztory tak mocniej.
Na pewno zaskoczyła mnie postać głównej bohaterki filmu przez pomoc do Żydów, dzięki czemu ocaliła wiele żydowskich dzieci.
Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów przypada 24 marca. Tego dnia w 1944 roku w Markowej na Podkarpaciu niemieccy żandarmi zamordowali całą rodzinę Ulmów i ukrywających się u nich 8 Żydów. Zgodnie z decyzją papieża Franciszka beatyfikacja całej rodziny odbędzie się 10 września w miejscu ich męczeńskiej śmierci. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
A w tym serwisie zobaczą Państwo jeszcze m.in.
Około 16 km w linii prostej. Największe trudności, zwłaszcza dla mnie, gdzie już przepłynąłem troszkę tych odcinków w wodach otwartych, to jest to, że są to wody dla mnie nieznane.
Mają być poświęcone dziejom politycznym, kulturze i problemom społecznym Śląska. Mowa o pracach magisterskich nagrodzonych w konkursie imienia Jana i Wojciecha Wawrzynków. Dziś w Instytucie Śląskim laureatom 32. edycji wręczono nagrody.
Dzieje kościoła czy parafii i biografii księży z nimi związanych to tematyka prac magisterskich nagrodzonych w tegorocznym konkursie imienia Jana i Wojciecha Wawrzynków.
Zastanawiałem się, ile znajdę źródeł i takim wielkim odkryciem było w archiwum w Opolu Półwsi, gdzie znalazłem kronikę pisaną w gotyku niemieckim i to ona była takim naprawdę wielkim odkryciem, gdzie dowiedziałem się wielu istotnych faktów.
Tematem była postać i życiorys opata Adalberta Kurzei, benedyktyna pochodzącego z mojej rodzinnej miejscowości, czyli z Kuźni Raciborskiej, który był opatem opactwa benedyktyńskiego.
W tym roku wszystkie nadesłane prace na konkurs skupione były wokół kościoła i religii.
Są to prace, można powiedzieć, nowatorskie, ponieważ mają sporo źródeł kościelnych, do których bardzo trudno dotrzeć.
A mimo tego członkowie kapituły są zgodni. Laureaci świetnie poradzili sobie z tym wyzwaniem.
Prace były na bardzo dobrym, równym poziomie, tak bym powiedziała. Na dodatek wszystkie dotyczyły tej samej tematyki, bo związane były z historią Kościoła, co po raz pierwszy nam się zdarzyło. Od prawie chyba 30 lat takiej sytuacji nie było.
Wszystkie prace były dobrze przygotowane, w dobrym języku na ogół.
zaprezentowane i tematyka poszerzająca znacznie wiedzę o naszym regionie.
Autorzy najlepszych prac otrzymali nagrody finansowe, ale to nie jedyna gratyfikacja.
Jeżeli praca będzie miała bardzo wysoki poziom, to będziemy rozmawiali na temat wydania tej pracy w formie książkowej. No a poza tym warto pisać o swoim regionie, warto pisać o rzeczach bliskich, warto pisać o tym, co w sercu gra.
Konkurs organizowany jest przez Instytut Śląski. Patroni nagrody Jan i Wojciech Wawrzynkowie byli zaangażowani w walkę o polskość Śląska Opolskiego. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a teraz dalsze informacje w skrócie. Zapraszam. Policjanci z Prudnika w nieoznakowanym radiowozie przerwali niebezpieczną jazdę dwóch kierowców BMW, którzy w rażący sposób przekroczyli prędkość. Jak się później okazało, mężczyźni przypadkowo spotkali się na trasie i zaczęli się ścigać. 43-letni mieszkaniec Opola otrzymał 2000 zł mandatu i 26 punktów karnych. Natomiast 53-letni mieszkaniec powiatu nyskiego został ukarany mandatem karnym w wysokości 1000 zł, a na jego konto trafiło 13 punktów karnych. Opolski Zakład Ubezpieczeń Społecznych porównał ilość wniosków złożonych po raz pierwszy o wyliczenie i wypłatę emerytury z początku tego roku z dwoma pierwszymi miesiącami 2022 roku. W styczniu i lutym 2023 roku mieszkańcy regionu złożyli w opolskich placówkach ZUS ponad 1700 wniosków o emeryturę. W analogicznym okresie ubiegłego roku blisko 1200. Powodem większego zainteresowania wyliczeniem emerytury jest wysoki wskaźnik waloryzacji świadczeń, który wynosi blisko 15%. Już po raz 14 na Politechnice Opolskiej odbędą się akademickie targi pracy. To okazja, by pracodawcy poszukujący pracowników spotkali się z wykształconymi żakami. Wydarzenie odbędzie się w najbliższą środę w łączniku Politechniki Opolskiej. TVP3 Opole objęła targi patronatem medialnym. Adam Bławicki, nauczyciel muzyki z Opolszczyzny, wyjechał do Republiki Środkowoafrykańskiej na wolontariat misyjny. Uczy w pierwszej muzycznej szkole w tym kraju. Placówka jest aktualnie w budowie. Trwa zbiórka na transport dachu ufundowanego przez papieża Franciszka.
Jest to pierwsza szkoła muzyczna, która uczy około setki dzieci. I chcemy poprosić Państwa, żebyście nam pomogli sprowadzić dach, który jest tutaj niezbędny na naszą szkołę. Dach, który został ufundowany przez papieża Franciszka i właśnie zbieramy go, zabieramy go do kontenera. Niebawem będzie płynął. Zapraszamy Państwa na naszą zrzutkę, gdzie można dorzucić się do tego dachu, żeby tutaj przypłynął.
Pochodzę z województwa opolskiego, z małej miejscowości koło Nysy. Przyjechałem tutaj do Bouar, do Republiki Środkowoafrykańskiej uczyć dzieciaki gry na saksofonie głównie. Mam trzech uczniów saksofonistów oraz jednego trębacza, ale oczywiście zajmuję się też innymi instrumentami, prowadzę zespół instrumentalny, a także zajęcia z improwizacji, uczę ich także teorii muzyki.
Je m'appelle Alban, je suis l'élève de l'école musique, je suis guitariste aussi.
Nazywam się Alban, jestem uczniem tej szkoły. Dziękuję ojcu Benedyktowi za szkołę, ponieważ jest to pierwsza szkoła muzyczna w tym kraju.
Je remercie Père Benoît pour cette école. Ça, c'est notre unique école de musique en Centrafrique. Je le remercie. Merci.
16 kilometrów wpław na otwartym morzu. Takie wyzwanie postawili sobie dwaj pływacy z Opola, Grzegorz Radomski i Szymon Woszek. W czerwcu chcą przepłynąć cieśninę pomiędzy Sardynią a Korsyką. By osiągnąć ten cel, potrzebują pieniędzy na zorganizowanie wyprawy.
Tak rozpoczyna się Dzień Opolskich Pływaków Grzegorza Radomskiego i jego ucznia Szymona Woszka, treningiem na jednej z opolskich kamionek.
No dzisiaj jest tak dość <laughs> chłodnawo, troszkę fala się robi na Silesii, ale co to dla nas?
Rzeźko, rzeźko.
Będą większe fale, jak będziemy płynęli z Korsyki.
Przed nimi bowiem wyzwanie. Chcą w czerwcu przepłynąć wpław cieśninę Świętego Bonifacego pomiędzy włoską Sardynią a francuską Korsyką. Dozwolony strój to kąpielówki, okularki i pływacki czepek.
Około 16 km w linii prostej. Największe trudności, zwłaszcza dla mnie, gdzie już przepłynąłem troszkę tych odcinków w wodach otwartych, to jest to, że są to wody dla mnie nieznane. Jedynie co, to z geografii wiem, że wody śródziemne Morza Śródziemnego są po prostu mocno zasolone, są parzące meduzy, więc najbardziej to uważam za takie zagrożenia.
Ten dystans w zależności od prądów może im zabrać od 4 do 6 godzin. Grzegorz Radomski przepłynął już m.in. kanał La Manche. W ubiegłym roku pływacy razem pokonali Zatokę Gdańską z Gdyni do Helu.
Dla mnie jest to jakiś kolejny cel, marzenie. Też zawsze chciałem sobie popływać z rekinami. Jest to też jakaś forma rozgrywki dla mnie i atrakcji, żeby sobie też tam jakąś klepnąć meduzę. I myślę, że to jest jednak pokazanie, że młodzi ludzie mają jakieś cele w życiu i ambicje.
Towarzyszyć im będzie m.in. pan Tomasz, ojciec Szymona, asekurując razem z lekarzem pływaków z Łodzi.
To, co w każdym sporcie wytrzymałościowym, więc podajemy im w określonym czasie jedzenie, podajemy im picie, podajemy im czas, żeby wiedzieli, czy są trochę przed czasem, czy za czasem. Ogólnie dbamy o to, żeby mieli taki komfort pływania, żeby myśleli tylko o samym pływaniu.
Aby wyprawa doszła do skutku, pływacy potrzebują około 35 tysięcy złotych na pokrycie kosztów związanych z transportem, zakwaterowaniem czy zabezpieczeniem i asekuracją. Rozpoczęli zbiórkę na portalu Zrzutka. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
I tą informacją kończymy główne wydanie. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, którą przygotowała Dominika Merta. Tuż po niej rozmowa dnia. Gościem Małgorzaty Lis-Skupińskiej będzie wiceminister obrony narodowej Marcin Ociepa, a ja spotkam się z Państwem ponownie o godzinie 20:30 i 21:30 w kolejnych wydaniach Kuriera Opolskiego. Teraz dziękuję za uwagę i życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.